Witamy bardzo serdecznie na naszym kolejnym vlogu. Kolejny vlog oczywiście będzie vlogiem wyjazdowym, ale dla nas bardzo szczególnym, ponieważ jest on związany z naszą 11. rocznicą ślubu. Tym razem udajemy się na podróż do miejscowości Gdańsk. Naszą wizytę zaczynamy od pysznego śniadania, a na to śniadanie wybraliśmy się do Cafe Bar Rękawiczka. Po śniadaniu oczywiście wybraliśmy się na spacer po Starym Mieście. W tle widać zabytkowy Żuraw Gdański, słynny już na cały świat, ale o tym żurawiu będzie troszeczkę później, bo udało nam się wybrać na zwiedzanie tego wspaniałego miejsca. Spacerując po Gdańsku wybraliśmy się do bardzo nietypowego muzeum, bo tym muzeum okazało się nie jakieś muzeum w budynku, a po prostu statek o nazwie Sołdek. Statek, który służył do przewozu różnego rodzaju towarów.
Spacerując po pokładzie tego statku można wyraźnie zauważyć, że czas stanął tam w miejscu. Ale mimo to cały statek zrobił na nas bardzo duże wrażenie. A więc jeśli będziecie w Gdańsku, koniecznie musicie odwiedzić Muzeum Sołdek. Po zejściu z pokładu statku udaliśmy się na dalszy spacer. Tym razem wybraliśmy się do kolejnego muzeum. Nieco innego niż te poprzednie, bo to było Muzeum Iluzji. Co mogliśmy tam zobaczyć? Przekonajcie się sami.
Celem naszego pobytu w Gdańsku było odwiedzenie jak najwięcej ciekawych, a zarazem nietypowych i mało znanych miejsc, o których bardzo często turyści zapominają, ale my w naszym filmie chcemy Wam je pokazać, a zarazem przypomnieć. Myślę, że jedną z ciekawszych atrakcji jest na przykład Kamienna Śluza, do której bardzo łatwo trafić z samego Śródmieścia. Idąc dalej, możemy dojść do dwóch nietypowych tarasów widokowych. Tak sobie je może nazwijmy.
Kiedy skończyliśmy podziwiać piękne widoki Gdańska z bardzo fajnych miejsc, przyszedł czas na to, by odwiedzić muzeum, czyli stary, zabytkowy gdański Żuraw. Żuraw, który przeszedł kapitalny remont. Jak wygląda w środku? Co można tam zobaczyć? Chodźcie z nami.
Jeśli macie ochotę na dobre i nietypowe jedzenie, koniecznie musicie zajrzeć do nieczynnej niestety już Stoczni Gdańskiej. Tam mieści się miejsce o nazwie Montownia. Musicie tam być. Klimat jest niesamowity, a jedzenie bardzo dobre.
Baby, I got all this built up tension. You could cut it, giving me attention. Break me out my shell, spin our minds round like carousel. This whole night I've been a fool, not giving this a chance. But I promise I got style, saving you a
Jeśli macie ochotę na coś słodkiego, coś nietypowego, a zarazem przepysznego, koniecznie musicie odwiedzić miejsce o nazwie Doble. To jest miejsce, które znajduje się na Długim Targu. Niesamowita receptura tego deseru zrobiła na nas ogromne wrażenie. Pączki według greckiej receptury podawane z lodami i wieloma, wieloma innymi dodatkami. Uwaga, jest tego bardzo dużo, więc jeśli nie dacie rady, zamówcie sobie mniejszą porcję. Ale mówimy wam, że to jest jeden z najlepszych deserów, jakie w ogóle jedliśmy. Doble w Gdańsku.
We don't gotta rush, 'cause I got this feeling. Something's gonna change if we keep on moving along, moving along.
Po zjedzeniu tego pysznego deseru, no czas przyszedł na spalenie tych kalorii, które żeśmy nabyli, a do tego nadaje się świetnie przechadzka po Parku Oliwskim w Gdańsku. Mieści się niedaleko, a jest to wspaniałe miejsce na relaks i odpoczynek od tego całego miejskiego zgiełku. Zobaczcie, jak wygląda teraz.
Old days, I used to think I'm the problem, that I was way too sensitive, reacting way too much. Until I realized we were different types, carrying a different triggers, scaring us to death. Oh, someday we will collide someplace where we can hide our space. Forget the world outside just for a while. Some way we will be fine, safe place, just you and I, always. I will wait for us to collide. I'll wait, I'll wait.
Oczywiście nie mogło zabraknąć plaży w Brzeźnie i wieczornego spaceru przy zachodzie słońca i wschodzie czerwonego księżyca.
He asked what could he do for me. I told him that my love is free, but can you match me? I can do it all for myself. Want you, but really don't need help. So can you match me? I like luxury. I like fancy things. Shine on my body. Live like royalty. Treat you like a king if I trust, but you must be worthy of the crown. I'm not just anybody, born to live in luxury. La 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 Lux. La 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 la.
I'm serving rich Auntie Chloe B. I know my job is a blessing, but F you, pay me. Rocks on my wrist, fur on my feet, setting the table in all the chic. Baby, come eat. I like luxury. I like fancy things. Shine on my body. Live like royalty. Treat you like a king if I trust, but you must be worthy of the crown. I'm not just anybody, born to live in luxury. I work too hard on my luxury. We come so far, oh I cover these scars and diamonds. Every day I'm alive, it's giving lux, yeah. Lux. I work too hard on my. We come so far,
A nasz pobyt kończymy przepyszną kolacją w niesamowitej restauracji o nazwie Chleb i Wino. Bardzo ją polecamy i zapraszamy.
He asked what could he do for me. I told him that my love is free, but can you match me? I can do it all for myself. Want you, but really don't need help. So can you match me? I like luxury. I like fancy things. Shine on my body. Live like royalty. Treat you like a king if I trust, but you must be worthy of the crown. I'm not just anybody, born to live in luxury.
La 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 la. La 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 la. Lux. La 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 la. La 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 la. I'm serving rich.